Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher. Nazywam się Tomasz Smokowski. Mam, kurczę, nie chcę być inaczej, 47 lat. 23 lata pracowałem w Canal Plus. Półtora roku pracowałem w Polsacie, krótki epizod. A tak naprawdę od kilku lat <clears throat> myślę sobie o tym, by robić rzeczy dla siebie, na siebie i odczuwać z tego dziką satysfakcję i otaczać się dobrymi ludźmi. Obiecuję mówić prawdę, tylko prawdę i samą prawdę. Jestem gotowy na atak na swoją osobę, także strzelajcie. Zdecydowanie przyszłość, bo mam nawet takie powiedzenie na własne potrzeby, że nie patrzę w przeszłość, kiedy staję na rozstaju dróg i kiedy mam do podjęcia jakąś decyzję i już ją podejmuję i idę w lewo, a nie idę w prawo, to nigdy przenigdy nie pozwalam sobie na to, żeby myśleć, a co by było gdybym jednak poszedł w prawo, a nie w lewo. Zdecydowanie przyszłość. Nie, no to chyba oczywiste. Ja oglądałem odcinek z Matim, więc już wiem, co on tam odpowiedział. A kiedyś Matiemu powiedziałem, wiesz co, my jesteśmy tak różni od siebie, ja jestem samochód rodzinny, a ty to jesteś, wiesz, Ferrari. W moim przypadku zdecydowanie romantyczna kolacja. Ja powiem więcej. Im więcej lat na karku, tym bardziej romantyczna kolacja niż szalona impreza, gdyż każda szalona impreza jest podlewana, a ja mam bardzo słabą głowę. No może nie bardzo słabą głowę, ale mam na tyle słabą głowę, że następnego dnia bardzo cierpię, a już bardzo nie lubię tego stanu, kiedy życie jest za krótkie, żeby kolejny dzień raz na zawsze był wypisany z twojego życia właśnie, więc kolacja. W pracy pedant, w domu bałaganiarz. Przylgnęło do mnie, co? Ten padel. Padel jest fantastyczną dyscypliną sportu, uważam. Genialnie rozwija grę na woleju. Ma w sobie coś w ogóle z gry w snookera czy bilarda, bo opanowanie tych kątów jest rzeczą specyficzną i bardzo intrygującą. Szybki sport, łatwiejszy od tenisa. Nie ma bowiem elementu serwisu z góry, co jest najtrudniejsze w tenisie. Bardzo społeczny sport, bo gra się 2 na 2, zawsze gra się w debla. Więc bardzo lubiłem grać w padla. Lubiłem. Niestety padel jest to gra, w którą gra się na bardzo twardych, sztucznych kortach i nie wytrzymał tego mój kręgosłup i mój bark i moje ramię i niestety chyba PESEL nakazał mi zaprzestać gry w padla. Nie trzymałem rakiety padlowej w ręku od 1,5 roku, nie grałem. Ale niech będzie, no, że ciągle w to gram, bardzo, bardzo kibicuję chłopakom, którzy próbują ten sport tutaj w Polsce w trudnych warunkach.
rozpropagować, staram im się w tym pomagać. Więc odpowiem tenis, bo w tenisa gram teraz bardzo często, tyle że już na mączce, bo tylko ta nawierzchnia powoduje, że następnego dnia nie chodzę na czworakach. Rock, jednak rock, jednak rock. Ja jestem wychowany na rocku i umówmy się, no, nie wszystkie płyty hip-hopowe też mają w sobie coś takiego, co przykuwa, więc zdecydowanie rock. Ale tak naprawdę, szczerze, to alternatywny rock. Taki rock, gdzie jest, to już nie takie mocne, ostre, gitarowe granie. Z tego troszkę, z takiego Pearl Jamowego grania trochę wyrosłem. Teraz innych rzeczy słucham. Kiedy Quebo wydaje nową płytę, to Quebo. Kiedy Taco wydaje dwie płyty tydzień w tydzień, to jestem zachwycony płytą Taco. Zresztą mu napisałem po wydaniu ostatniej Europy, że kawałek, który zamyka tę płytę, Toskania Outro, to jest moim zdaniem, no jeśli nie piosenka roku, to na pewno półrocza, no może miesiąca, no nie wiem. Napisałem mu, że to jest piosenka miesiąca, ale to jest numer, od którego nie mogę się oderwać. Piosenka złożona tak naprawdę z trzech osobnych piosenek, a każdy z tych elementów jest fascynujący. Bardzo mi się to podoba, bardzo mi się podoba takie granie. Jeszcze inaczej. Jakby to nie zabrzmiało buńczucznie i jak Coelho, może przygoda życia. Gram w padla z Quebo. Nie. Słucham kompulsywnie muzyki. Dużo czytam, za dużo czytam, jak mówi moja żona. Ja non-stop czytam i słucham kompulsywnie muzyki. No chciałbym zobaczyć, jak Mati gra na tych skrzypcach. Wyślijmy go tam. Wysłałbym tam Michała Pola, ale w Big Brotherze nie można mieć przy sobie komórki. To co on by tam robił? Mati. Znowu Mati. Trudne sprawy. I Mati. Trudne tematy. On musi nam to uplastycznić i wyjaśnić. Nie, no Michał przecież on boksował nawet trochę. Przecież nawet był jakiś w pewnym momencie taki pomysł, żeby naprawdę dzwonił kiedyś do mnie organizator gali, tak, gali Białych Kołnierzyków i proponował mi, bym <laughs> na tej gali stoczył pojedynek na pięści bokserski z Michałem Polem, ale to już był ten moment, kiedy ja niestety zarzuciłem ze zdrowotnych powodów zarzuciłem boksowanie. Niestety nie mogłem już sparować, bardzo to lubiłem, to była fantastyczna sprawa.
Kogoś znokautować, samemu zostać znokautowanym, komuś dać w nos, kogoś przechytrzyć. Super sprawa, bardzo to lubiłem, nieprawdopodobny zastrzyk adrenaliny. No ale to już był ten moment, kiedy niestety nie mogłem bić się. Nawet zabawowo, nawet na tych gali białych kołnierzyków. Ale Michała to bym tam zobaczył, naszego Pato Mavena z Saskiej Kępy. Pies, pies. Oczywiście, że pies. Ulubione, ulubione zwierzę. Mamy piękną suczkę przygarniętą gdzieś ze stogu siana, która uwielbia biegać, podobnie jak ja, i nie wyobrażam sobie życia bez niej, nie wyobrażam sobie biegania bez niej. Jestem psiarzem, jestem zakochany w psach, chociaż cholera, do niedawna miałem dwa koty, teraz już został tylko jeden, a z tymi kotami to mam, no jestem bardzo na bakier, nie lubimy się nawzajem. Kurczę, co to pytanie? <laughs> Ulubiony smok? Nie ma jednego ulubionego smoka. Moje ulubione smoki to są moi dwaj synowie i moja smokowa, ale pewnie nie o taką odpowiedź wam, ale to ja wymyślam odpowiedzi tutaj, tak. Także moi synowie, tak. To są moje dwa ulubione smoki. Mam bardzo mądrych, bardzo świadomych synów, pomimo tego, że to są bardzo młodzi ludzie ciągle. Jeden ma 20, drugi 18 lat i jestem naprawdę dumny z tego, jak rosną, jak bardzo się zmieniają, ile mają w głowie i jak bardzo są przy tym wszystkim pełni pokory do życia. Bardzo mi się podoba, gdy widzę to, co widzę w nich w ostatnich latach, zwłaszcza tak naprawdę od początku, ale to, jak się rozwijają, jak się zmieniają, jest po prostu miodem na moje serce i serce mojej żony. Whisky sour. Podobno de facto. Nadużywam go bardzo. Muszę się na tym złapać. Kurwa. Nadużywane bardzo często przed programami, a kiedy jesteś w tym ferworze walki. Zawsze mówiłem osobom, które pierwsze przychodzą pierwszy raz do naszego programu, pamiętajcie, to nie do was, po prostu na froncie różne rzeczy się dzieją. Masz mnie. Nie mam do tego głowy. Jeśli chcesz, oczywiście, że są rzeczy, które bardzo lubię i które mi zostają w głowie, ale nie pamiętam ich aż tak bardzo dobrze. Jeśli chcesz, to tutaj postawimy kropkę, a w opisie do tego filmu ja ci powiem, co tam wpisać na koniec. Wielu mądrych ludzi żyło i wiele, wiele mądrych osób powiedziało fajne rzeczy, których warto się trzymać. To na pewno.
Wydaje mi się zawsze, że ja mam dobre oko i dobrego nosa do ludzi, że się znam na ludziach, tymczasem okazuje się, że nie. Przepraszam, czy ja mógłbym zamówić butelkę zimniutkiej wódeczki dla mnie i dla mojego taty? Moją największą wadą dziennikarską jest, naprawdę tak uważam, jest przesadny perfekcjonizm, bo on w ogóle nie pomaga w życiu.
Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.